Cześć, witam. Pogoda dzisiaj, zobaczcie, jest piękna, to co? No nic innego nie pozostało, jak tylko odpalić naszego staruszka i wybrać się gdzieś na jakąś fajną przygodę. A więc odpalamy go, wsiadam i odpalam. Mam nadzieję, że zaskoczy. O, coś tutaj zamieszkało, zobaczcie co. Odgarniamy te pajęczyny. Sprawdzamy, czy w środku tam nie mieszka jakiś szczurek. Chyba nie. Wchodzimy do środka i mamy to. Tak wygląda środek, wnętrze mojego Spartana, a dokładnie mojej dziewczyny Spartana. O, Spartan jakieś fochy tutaj wykazuje, nie chce mi odpalić. <laughs> O, piernął, piernął. Dobra, piernął, jest dobrze. Musicie wiedzieć, że nie mam ssania. Bez ssania to trochę ciężko. Ale nic. Uwaga. Teraz chyba odpalisz, nie? O, chodzi. Olej, panie, podskoczył. Mamy fuel? Nie mamy fuel. Musimy jechać zatankować paliwo. Temperatura wody. Ups, zgasł. Jeszcze raz. Mamy to! Weszło 18 litrów, także nie jest tragicznie. No, dziadek wyjechał sobie na spacerek. Dziadek jest zatankowany, ma 20 litrów paliwa. No niestety napotkaliśmy przygodę, tam jezioro wybiło. Nie będziemy ryzykowali. Czy ryzykujemy? Nie. Ale jest okej, można jechać. Tu dojechaliśmy do takich ruin z 1100 któregoś tam roku. Ja muszę przeczytać, co to w ogóle za ruiny są. Ogólnie jest ładnie. O, samochód stoi. Zdjęliśmy dach, bo musiałem nawrócić, ale no niestety będę musiał założyć dach, bo jest zimno. Okej, a więc znajdujemy się na terenie opactwa Croxden. Dawno temu jakiś bardzo ważny miejscowy szlachcic nadał tę ziemię wspólnocie mnichów cystersów i to było w 1176 roku i w szczytowym okresie swej świetności mieszkało tam 70 mnichów. Po kasacie klasztoru w 1538 roku opactwo i jego grunty zamieniono na folwark. Widocznie obecnie obejmuje części kościoła opackiego, który był jednym z najbardziej wyszukanych kościołów spośród kościołów cystersów. Ale niestety <clears throat> brzydki król Henryk VIII ostatecznie rozwiązał opactwo w 1538 roku, nakazując usunięcie lekarza, aby uniemożliwić mnichom korzystanie z tego miejsca. Opactwo to grunty Trwale są częścią folwarku. Klasztor stał się dziedzińcem, a przez kościół przecięto tor, przecinając teren w pół w 1936 roku. Warto nadmienić, że w XIV roku ludność cierpiała na <clears throat> różnego rodzaju zarazy, choroby bydła i dlatego nie było lekarza, to był wielki problem i mnisi niestety wynieśli się z tego miejsca.